Wiadomość od prawa Wszechświata dla Ciebie na dzisiejszy dzień. Dziś Wszechświat przynosi Ci szczególną wiadomość, pełną światła, inspiracji i odnowy. Jest to głęboki apel, byś się przygotował, ponieważ coś niezwykłego jest na progu Twojego życia. Wielka okazja, zdolna przemienić Twoją rzeczywistość i podnieść się na nowe poziomy spełnienia oraz dobrobytu, pojawia się na horyzoncie. To nie będzie tylko chwilowy moment, ale znaczący punkt zwrotny, boski dar, który w zaskakujący sposób zmieni Twoją drogę życiową. Może objawić się jako niespodziewana szansa, postęp w karierze czy nawet nowa ścieżka, która odkryje Twój pełny potencjał. Znaki nie są przypadkowe, odzwierciedlają Twoje działania i wybory. Każdy krok, który wykonałeś, aż do tej pory, każdy wysiłek, każda pozytywna myśl są zauważane przez Wszechświat. To bezpośredni rezultat Twojej determinacji, wiary i miłości, którą przekazujesz światu. Ważne jest, abyś miał oczy szeroko otwarte i serce gotowe na przyjęcie. Możliwości często pojawiają się w subtelny sposób. W zwykłych rozmowach, niespodziewanych pomysłach czy sytuacjach, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się codzienne. Nie lekceważ małych znaków. Są one kompasem, który wskaże ci drogę do kolejnego rozdziału twojej podróży. Anioły proszą, abyś zaufał sobie. W obliczu zmian normalne jest, że pojawiają się wątpliwości lub niepewności. Pamiętaj jednak, nosisz w sobie ogromną siłę, unikalne talenty i intuicję, która jest twoim najlepszym przewodnikiem. Rozpoznaj swoją zdolność do pokonywania wyzwań i przyjmowania nowości, które niesie życie. Wyobraź sobie siebie jako źródło pozytywnej energii, emanujące pewnością siebie i przyciągające wszystko, co najlepsze. Nawet jeśli jeszcze nie dostrzegasz w pełni swojej wartości, wiedz, że osoby wokół ciebie widzą w tobie inspirujące cechy. Pozwól, aby ta świadomość wzmacniała twoją samoocenę i stanowiła fundament do odważnego i entuzjastycznego stawiania czoła zmianom. Otwartość na przyjmowanie błogosławieństw Wszechświata jest kluczowa. Często mamy wszystko, czego potrzebujemy, tuż przed sobą, ale brakuje nam gotowości, by te dary przyjąć. Powiedz sobie z przekonaniem: zasługuję na wszystko, co dobre, co życie ma mi do zaoferowania. Jestem gotowy, by przyjąć to z radością i wdzięcznością. Te proste słowa mają moc transformacji. Tworzą w tobie przestrzeń, w której mogą objawić się cuda. Kiedy przyjmujesz taką postawę, zauważasz, jak Wszechświat odpowiada. Pojawiają się pomysły, projekty rozkwitają, a ważne połączenia się nawiązują. Wszystko to prowadzi cię do spełnienia twoich najgłębszych marzeń. Anioły sugerują, byś codziennie praktykował pozytywne afirmacje.
Te deklaracje niosą potężną wibrację, zdolną przeprogramować Twój umysł i dostroić Twoje energię do twórczych sił wszechświata. Znajdź chwilę, aby powtórzyć. Jestem gotowy. By przyjąć szansę, która przyniesie mi dobrobyt, radość i spełnienie. Dziękuję, anioły, za oświetlenie mojej drogi. Zawsze, gdy poczujesz potrzebę połączenia się z tą energią, wróć do tych słów. Zamknij oczy, wyobraź sobie złote światło otaczające całe twoje jestestwo i poczuj się chroniony. Prowadzony. I inspirowany. Wdzięczność to magnetyczna siła, która przyciąga jeszcze więcej powodów do dziękowania. Uznaj błogosławieństwa, które już są częścią twojego życia, jak i te, które dopiero nadejdą. Zwracaj uwagę na małe codzienne zwycięstwa i celebruj każde osiągnięcie, bez względu na to, jak małe się wydaje. Praktykuj wdzięczność jako codzienny nawyk. Powiedz dziękuję za doświadczenia, które ukształtowały to, kim jesteś, oraz za nadchodzące możliwości. Kiedy dziękujesz szczerze, tworzysz cykl obfitości, który rezonuje we wszystkich aspektach twojego życia. Nie zawsze rzeczy dzieją się tak, jak planujemy, ale boski czas jest doskonały. Każde wyzwanie, które napotkałeś, każda lekcja, którą przyswoiłeś, przygotowały cię na ten moment. Teraz nadszedł czas, aby zebrać owoce i z ufnością iść naprzód w kierunku tego, co wszechświat dla ciebie przygotował. Anioły są przy tobie, prowadząc twoje kroki i wzmacniając twoją wiarę. Zaufaj procesowi i swojej własnej zdolności do tworzenia pełnego i znaczącego życia. To twoja szansa, aby zabłysnąć. Nadchodzące zmiany to coś więcej niż okazja, to uznanie za wszystko, co do tej pory osiągnąłeś, Przyjmij ten dar z entuzjazmem, wiedząc, że zasługujesz na to, co najlepsze, co życie ma do zaoferowania. Pamiętaj, że anioły towarzyszą ci na każdym kroku, oferując ochronę i inspirację. Idź z odwagą, ponieważ czekają na ciebie wielkie rzeczy, zarówno na płaszczyźnie materialnej, jak i w głębokim poczuciu celu i spełnienia. Anioły kończą swoją wiadomość miłością. Jesteś kochany, chroniony, i prowadzony, Zaufaj swojej drodze i uwierz, że najlepsze dopiero przed tobą. Przyszłość pełna możliwości, radości i obfitości czeka na ciebie. Podziel się tą wiadomością z kimś, kto potrzebuje odrobiny światła i motywacji. Rozsiewając pozytywność, przyczyniasz się do tworzenia lepszego świata. Spotkamy się ponownie wkrótce. Do zobaczenia!